Taki jeniec. Boże, ile tych jeńców. Tak, moment, tutaj muszę zamalować na wszelki. A nie, też jeńcy. Boże, ile jeńców. Tych nagrań jest coraz to więcej. Takich jeszcze nie widziałem. To są bardzo świeże nagrania.
Егор, ну-ка расскажи, зачем тебе гондоны, блядь, мене?
Jegor, no opowiedz, po co tu przyjechałeś?
Ну, это от бывшей девушки осталось.
Бывшей девушки?
Да.
Это гондоны, блядь, твоим.
Moment.
Зачем тебе гондоны, блядь, твоим?
A, nie, stop, nie po co tu przyjechałeś, źle to usłyszałem. A no Igor, opowiedz nam, po co ci te prezerwatywy aż tyle?
Мене.
Ну, это от бывшей девушки.
No to jest od byłej dziewczyny.
Бывшей девушки? Твой боевой товарищ?
A co, to jest twój towarzysz bojowy?
Нет, просто
Nie, po prostu, no ten, jak przyjechaliśmy, to już była...
Угу. Ну, ты признавайся, или просто лупились там в посадке?
нет.
A przyznawaj się, po prostu ruchaliście się tam w pasie leśnym. Nie.
Это просто, ну, со мной приехал.
Po prostu, no ze mną chłopaki przyjechali.
Признайся, дружка там штовхала, не?
Nie no, przyznaj się, może coś było, może tam trochę ciebie ten...
Она. Точно?
Nie, ale na pewno?
Точно.
Кто
Nie. No dobra, to średnio wygląda. Ten był, a to jest co? Co to jest?
Мамай, пару слів для преси.
Moskalki sprzęt się pali. Kilka słów dla prasy.
Мамай.
Mamaj. Uuu.
Пізда вашій техніці.
Piździec sprzętowi waszemu.
Отаке у нас хобі, блядь, бачиш?
Takie rzeczy u nas tu się dzieją.
Ну, блядь, повоював.
Po prostu nie trzeba jechać na Ukrainę, walczyć w Ukrainę.
Просто слава Україні.
No co, powalczyłeś? Powiedz chwałę Ukrainie. Nocna walka. Spalono sprzęt, kurwa, i to jeszcze nie jest jeden.
І не одна на.
Jo, jaki fajerwerk! Uuu! Bawimy się.
Так що, щось скажете для преси?
Powiecie coś dla prasy?
Бля, осколки.
Kurwa, odłamki lecą. A ten, co odpoczywa, leży.
Фалев Дмитрий Евгеньевич, да?
Folowiet Jewgieniewicz, tak?
Ясно. Кантемировская дивизия,
Jasne. Kantimirowska dywizja, tak?
ремрота.
Remrota, tak?
Какого батальона?
Remontowa rota, w sensie kompania. Jaki rok?
А что у вас?
Macie, co wy macie? Batalion? Nie, nie mamy.
То есть в роте именно ремрота,
Czyli co? Ale macie kompanię, tak? I remontowa kompania remontu, czyli osobna kompania, tak?
просто отдельная ремрота. Ясно, понятно. А родные знают, что ты в Украине?
Jasne, dobra. A co twoja rodzina wie, że jesteś w Ukrainie?
И что говорят?
I co ci mówią?
Все плохо? Ну, по-моему, там говорили, что все, давайте ебашьте хохлов.
Że jest wszystko źle? Nie no, chyba mówili, że wszystko, dawajcie napierdalajcie chochów, mówili, tak?
Мне просто, знаешь, мне вот всегда интересно было, для чего вы сюда полезли?
Po prostu wiesz, zawsze jestem ciekaw, po co tu przyleźliście do nas?
Вот, ну, просто ответь как нормальный, вот, для чего вы сюда полезли?
No po prostu możesz mi odpowiedzieć jak normalny ten, no po co tu przyszliście?
Не надо говорить, что приказ.
Nie trzeba mówić, że to jest rozkaz tylko.
Приказы можно не исполнять, особенно такие. Можно себе прострелить ногу и прочее.
Rozkazów można nie wykonywać, zwłaszcza takich. Można sobie przestrzelić nogę i tak dalej.
Нахуя вы полезли сюда? Что мы вам сделали?
Na chuj przyleźliście nam tutaj.
Я хотел этот вопрос задать, блядь, с самого начала.
Chciałem, kurwa, zadać to pytanie od samego początku wam.
Не знаешь?
Nie wiem. Nie wiesz?
Теперь ты здесь лежишь, блядь, раненый, брошенный всеми своими, блядь.
No to teraz tu leżysz, kurwa, ranny, pozostawiony przez swoich, tak?
И хуй вряд ли ты когда-нибудь попадешь к себе по одной простой причине, потому что ты нахуй никому не нужен.
I chuj, wątpię, że kiedyś wrócisz do siebie z jednej prostej przyczyny, dlatego, że wszyscy mają cię w dupie.
Понимаешь?
Rozumiesz?
У тебя дети есть?
Masz dzieci?
Я надеюсь, что ты до них дозвонишься и скажешь, чтобы они сюда никогда в жизни не лезли.
Mam nadzieję, że dodzwonisz się do swoich dzieci i powiesz im, żeby nigdy w życiu tutaj nie leźli. Nie łazili do nas. Przyjechał na wczasy, tak.
Да?
Говори, да, все.
Mów tak.
Черкасов Виталий Владимирович.
Чуть-чуть громче.
Trochę głośniej. Czerkasow Witalij Władimirowicz.
Черкасов Виталий Владимирович. Из Луганска.
Z Ługańska.
24 февраля была мобилизация, и нас повезли,
24 lutego była mobilizacja i nas przywieźli nas, no
одели форму, дали автоматы,
założyli mundur, dali automaty i zabrali nas
там, возили в город, не знаю,
tam, no. I tam wozili, no i
в одно место, в другое, потом
w jedno miejsce, później do jednego miejsca, później Charkow.
Граков — это Харьковская область.
Charkow to jest obwód charkowski, czyli...
То есть вы с Луганской области
Nie, później... Moment, tam jest jakieś inne miasto.
То есть вы...
в одно место, в другое, потом на Граково повезли.
Граков — это Харьковская.
Na Chrakow. Na Chrakow to jest charkowski obwód, tak?
Да.
Tak.
То есть вы с Луганской области переехали в Граково.
Czyli z ługańskiego obwodu przejechaliście do charkowskiego obwodu, tak?
Повезли нас в Харьков.
Do charkowskiego obwodu.
Освобождать Харьковскую область.
Tak, przyjechaliście wyzwalać charkowski obwód, tak?
Не освобождать
Nie, no nie, że wyzwalać.
Ну как, вы с Луганской области приехали в Харьковскую область на шашлыки.
Nie, no ale jak to? Z ługańskiego obwodu jechaliście do charkowskiego obwodu, nie na szaszłyk przecież.
понятное дело.
No oczywiście, wyzwoliciele, co?
Дальше. Где вы стояли в Граково?
Dalej. Gdzie staliście w Charkowie?
Ну, Граково там, спускаешься там в поле, копали окопы.
W samym Krakowie tam schodzisz i tam jest... Kopaliśmy okop.
Так, все, хорошо, доходим до того места, когда вы отказались идти, расскажете, вы отказались идти воевать, что вам сказали?
No tak, dobra. Dochodzimy do tego miejsca, kiedy odmówił pan, nie chciał pan iść dalej i co panu powiedzieli?
Нас привезли на полковой штаб, разоружили,
Przywieźli nas do pułkowego sztabu, rozbroili, w sensie dali nam uzbrojenie.
мозги полоскали, потом наказание,
No tam wyprali nam mózg, że tam kara będzie, I że za karę mogą przerzucić do innego niby batalionu. No,
Другой взвод, ну понятно.
do drugiego plutonu, tak? Do drugiej kompanii. Wy macie drugi batalion, my mieliśmy czwarty, tak?
А еще скажите, да, какой четвертый батальон какого полка?
To niech pan powie, czwarty batalion jakiego pułku? Batalion 202 pułku.
202 полк это Луганская, ЛНР или российский?
202 pułk to jest ługańskie URL czy rosyjski pułk?
ЛНР.
Ługański, URL, tak? Tak, ługański. No i mówi, idźcie tam na front bez broni, tak.
Без оружия.
Aha.
Все.
Wsio.
А вы нормально воевали с оружием?
A pan? Pan normalnie walczył z bronią, tak, wszystko.
На блокпосту как бы, на блокпосту стояли.
Na punkcie kontrolnym pan stał, tak.
Что функции какие входили?
Jakie funkcje miał pan?
Стоять, смотреть поле.
Stać, patrzeć i tyle.
Сообщать командиру.
I donosić dowódcom.
А машины какие проезжали, вы не рассматривали?
A samochody jakieś przejeżdżali, nie patrzył, nie widział pan.
Я не на самом стоял
Nie no, nie samym skrzyżowaniu stałem, tylko obok stałem. Aha.
Вы просто как
сбоку, просто смотрел.
Po prostu obserwowałem.
спостережный пункт смотрели за полем и ничего не.
Czyli obserwował pan pole walki, tak? Żeby nikt tam nie stał.
И вы тоже с 24 февраля мобилизовали?
I pan też od 24 lutego został zmobilizowany?
Ко мне домой пришли 23-го,
Tak, lutego. Do domu, do mnie 23 przyszli z rana, dali mi wyzwanie na placu, w sensie na klatce schodowej.
повестку на площадке выписали. Автобус стоял
Autobus stał pod klatką schodową, czyli to było przed ofensywą, przed inwazją.
То есть это еще было до полномасштабного наступления, получается?
23 февраля.
Tak, to było 23 lutego, tak.
Так.
Приехали, что-то повестку на площадке выписали.
Przyjechali, coś tam dali mi na klatce schodowej, autobus stał już z dołu, później zawieźli nas do wojenkomu, tam zapisali nas wszystkich i czwartego powiedzieli nam, żebyśmy szli z torbami do
Стоял записывали.
Вы знаете, с какого числа было вторжение в Украину?
wojenkomu. Wie pan, od którego była inwazja w Ukrainę? Nie.
Вас 23-го вызвали, а с 24 числа началось полномасштабное вторжение.
Pana 23 wezwali, 24 zaczęła się inwazja.
Потом нас,
Nie, no jeszcze gdzieś około miesiąca wozili nas tam.
мы были в Луганске еще.
Byliśmy w Ługańsku, później do Rosji nas wywieźli, a w Rosję po co?
А в России зачем, на полигон?
Na poligon?
А чего?
A po co?
Через Россию нас.
No przez Rosję nas przez Rosję, tak, wieźli.
А, вас через Россию везли. Вы заехали через Белгород?
I co, wjechaliście przez Białogród tutaj. Przez Białogród, tak. Aha, a z Białogrodu zabrali nas do Kamazu, powieźli. Nikt przecież nic nie mówił nam, nie wiadomo gdzie i jak.
А сколько человек у вас было?
A ile osób było państwa?
В Луганске?
Z Ługańsku?
Там много.
No dużo było.
Много.
Много это.
Dużo, no to ile?
Батальон.
Batalion,
Рота.
Два батальона.
kompania, dwa bataliony, 200, 300 osób, ile?
200, 300 человек.
Ну, где-то так.
Сколько?
No gdzieś do setki, gdzieś
Где-то так, наверное.
300 человек, да?
około tego, 300 osób.
Да, может, даже и больше.
Nie, może nawet więcej.
Ну, грубо говоря, батальон у вас.
Czyli batalion mieliście.
С Луганской и с области там.
W ługańskim obwodzie tam, no wszystkich tam zabierali z ługańskiego obwodu.
А в батальоне было какое-то вооружение?
Ze wszystkich. A w batalionie było jakieś uzbrojenie, działa, czołgi, nic nie było.
Орудие, танк? Ничего, только автоматы?
Czyli tylko automaty. Tak, z nami tylko same automaty i tyle.
А автоматы какие? АК?
Automaty jakie? AK.
Старые?
Stare? No tak, 5,45. 86 rocznik.
Ну, дали 83-го.
Ja miałem 83.
Понял.
Jasne, rozumiem.
Бронежилеты, каски?
Kamizelki, hełmy? Nie, nie, nic takiego.
Ничего. Каски вот эти старые советские.
A hełmy teraz stare radzieckie, tak, tak.
Все.
A kamizelek nic takiego.
Я понял.
Jasne, rozumiem. No, kask taki. I jak chcieliście walczyć przeciwko nam?
Мы
Bez niczego. No, my nawet nie chcieliśmy.
Ясно, ну хорошо.
Jasne, no dobra. Tak.
Сержант Авдеенко Евгений.
Еще раз.
Я сержант.
Jeszcze raz. Skąd jesteś?
Ну, меня называют начфиз в своем кругу.
А еще как?
Физрук иногда называли.
Физрук. Понял.
Fizruk, Nasfis, Maksywy.
Откуда ты родом?
Skąd pochodzisz?
Ну, я родился в Ставропольском крае.
Urodziłem się w Stawropolskim kraju,
Дальше.
Потом переехал в Вологду.
dalej. Później przyjechałem do
Дальше.
Затем ну, пошел на срочку на контракт там вот.
Wołogdy, a dalej. Później no, poszedłem na kontrakt jako poborowiec.
Затем вернулся и попал в Калининград, пошел на контракт.
Później wróciłem i trafiłem do Kaliningradu. Tam kontrakt podpisałem.
Спортом занимался и как бы, ну,
Zajmowałem się sportem, no i jakby jakim
Каким спортом?
легкий атлет, бегал.
sportem? Jest lekka atletyka.
Меня, ну, на кафедру физической подготовки взяли.
No i mnie na katedrę WF oddali.
Сколько бегаешь километров?
Ile biegasz kilometrów?
Спринтер, я сотку бегал, 206.
No jestem sprinterem, 206
Хорошо.
Вот, меня взяли на кафедру физической подготовки.
biegam. Wzięli mnie na katedrę fizycznego przygotowania i wtedy trafiłem do
И когда, ну, попал к вам, ну, я сказал, что
Хорошо, это самое, какого хуя оказался здесь на Украине?
państwa, no dobra i ten... Po chuj tu okazałeś się w Ukrainie.
в Украине, ну, нам сказали, либо вы поедете туда, либо вам тюрьму уволят.
W Ukrainie? Tak. No powiedzieli nam, że albo jedziecie tam, albo do więzienia. Dobra. Ja tak się trochę zabezpieczam, bo...
Калининградцы?
Kurwa mać, Kaliningrad.
Ты охуел, блядь.
Chujowo cię słychać.
А где как? Нам плохо. А тебе как?
Źle się czujemy. A ty jak się czujesz? W porządku.
Как, извините, ёпту.
Przepraszam. Jakie przepraszam?
Вы, блядь, мою семью стреляете.
Kurwa mać. Strzelaliście do mojej rodziny.
Хуй по шлюхам в Харьков даже съездишь, блядь, из-за вас, долбоебы.
Kurwa, przez was to ja nie mogę kurwy nawet w Charkowie wynająć.
Калининград, да?
Pojebani jesteście. Kaliningrad, tak?
А что ты
Sakra.